Tak sobie myślę często, że łatwiej nam się rozmawia niż na przykład komuś rządzi, ale coraz bardziej zaczynam być zaniepokojony, że pewne pana prognozy mogą się sprawdzić. I to mnie, i to mnie dlatego, że biorą się za naszą młodzież i w tych marszach, które były tutaj, to wiem, że były osoby z liceów na przykład lubelskich, czyli ktoś tam je zwerbował, ktoś w szkole nad tym pracował, ale zmierzam do czegoś innego.
Ja też.
Nie wszyscy wiedzą, że stosunkowo niedawno, bo kilkanaście dni temu chyba, w Lublinie był, była wyjątkowo antypatyczna postać i antypolska, czyli pan Jan Gross. I gdzie ten pan był? Ja to wyczytałem. Dzisiaj jakiś zaległy numer tygodnika jakiegoś lubelskiego wziąłem tam sprzed dwóch tygodni i, i, i trafiłem na notkę, gdzie on był na spotkaniu. Centrum Kultury.
W Domu Kultury. W Domu Kultury.
Nie, Centrum Kultury pisało. Centrum nie jest Centrum Spotkania Kultur, chyba że ja się źle przepisałem.
Dla P O
Centrum, właśnie, centrum. To jest miejsce, z którego korzysta w dużej większości młodzież. Młodzież. Le, le, tak bardzo takie y, w kierunku lewackim skręcające zresztą. I co ten pan miał do zaproponowania, z czym on przyjechał, z jaką, z jaką ofertą, jakby to, a ja moim zdaniem misją, to znaczy, żeby tutaj w Lublinie i w województwie lubelskim pewne rzeczy przeprowadzić. Żeby stworzyć między innymi w Lublinie Centrum Zagłady Żydów. Centrum Zagłady.
Świetny pomysł.
Tak. Się przejęzyczyłem. Centrum, muze, centrum jako muzeum, Muzeum Zagłady Żydów. Centrum Zagłady. Muzeum.
No wie pan, muzeum, nie muzeum, jak się młodzież tam napatrzy, to potem może spróbować.
Ale tak, ale do czego, do czego, do czego zmierzam? To ma być centrum edukacyjne i tutaj są szykowane etaty i to nie tak, że ja potem, jak pan mówi, że, że może pójdzie z innych pieniędzy, bo to pójdzie z pieniędzy podatników, bo pisze między innymi tak, że miejsce pracy takie jakieś świetne ma być i ludzie, którzy im, czyli tym szukającym informacji o zagładzie pomogą, czyli już jest, już kadry są szykowane. Ale ktoś tam miał wątpliwości, czy, czy taka potrzeba jest, bo przecież jest Centrum Polin y, y, w Warszawie i różne miejsca tutaj.
Od przybytku głowa nie boli, wie pan to.
No więc, ale co powiedział pan Gross?
Tak.
Potrzeba zapoznania się z tymi sprawami się pojawi. No, czyli, czyli, czyli to.
No zapewne.
Ale dalej.
Ale to jeszcze, to jeszcze mało. Podobne miejsca powinny też powstawać w mniejszych ośrodkach, czyli tu już szeroko, tak, Lubel, lubelskim, podejrzewam, że może, to może być takie spotkanie w każdym mieście wojewódzkim. W każdej parafii, w szkole, urzędzie gminy, które pomieściłoby salkę z komputerem i kogoś kompetentnego, kto by to... I moim zdaniem to jest y, oferta zwłaszcza dla młodzieży, po to, żeby jej, y, żeby ją pewnymi antypolskimi treściami, bo przecież pan Gross jest no, ewidentnym y, antypolakiem, to znaczy on tak opluwa Polskę i Polaków, że jak mało kto. I dziwne, dziwne dla mnie jest to, że w ogóle jest zapraszany. Ja prywatnie uważam, że powinien być pozbawiony obywatelstwa w ogóle za to, co wyprawia. Natomiast jest goszczony w mieście i być za tym coś pójdzie. To jest takie przygotowanie gruntu, a my śpimy i tego nie wiemy, ale żeby Państwo wiedzieli, no to ja to przekazuję.
No bardzo ciekawa informacja. Wie pan, to tylko jest ilustracja tego, co mówiłem, że przygotowania są bardzo zaawansowane i szeroko zakrojone, bo to jest cały program indoktrynacji w skali kraju. Także to, wie pan, no i z wykorzystaniem oczywiście pieniędzy podatników polskich. Jasne, to jest dwu, znaczy dwutorowe takie przedsięwzięcie, bo z jednej strony to jest taka propaganda środowisk żydowskich, ale z drugiej strony towarzyszy temu propaganda taka komunistyczna, powiedzmy sobie, tylko bo mamy do czynienia z rewolucją komunistyczną w Europie i w Ameryce Północnej. Tyle tylko, że ona, tak jak już mówiłem, jest prowadzona według innej strategii niż ta, którą my znamy. Bo my znamy strategię bolszewicką, która się składała z trzech elementów: gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. Ta rewolucja jest realizowana według innej strategii, w której na pierwszy plan się wysuwa masowe duraczenie. I to jest ilustracja, jaki zasięg tego duraczenia tutaj jest przewidziany. No i tyle. Tu w Lublinie jest taki pan, który tam prowadzi ośrodek Brama Grodzka. To tam różne... Tak, pan Pietrasiewicz różne tam takie makagigi tam robi, ale to tam by nie wystarczyło, więc tak jak przyznałem, co pewien czas ktoś mu wrzuca do, przez okno do domu cegłę z wydrapaną swastyką. No i następnego dnia cała nowojorska prasa aż huczy i w związku z tym panu Pietrasiewiczowi nikt w Lublinie niczego nie potrafi odmówić.
No, to jest cwana gapa, no. Bardzo sprytnie. Tak. No, ja to podejrzewam, że on sam se wrzuca tę cegłę. Tak, tę samą oczywiście, po co tam. Tak. Raz dobra cegła, plastyka taka proporcjonalna, to po co tam eksperymentować? Proszę bardzo.
Ja zetknąłem się z pewną analizą wyborów i tam y, jakiś specjalista wyrażał się, że właściwie rozum tutaj nie działa, tylko uczucia. To jest najsilniejsze w oddziaływaniu na wybory. To jest jedna uwaga. Druga uwaga była, że nawet kiedyś y, w zaborach y, ludzie, głównie endecja, y, uświadamiała ludzi i tak dalej w zakresie spraw społecznych, politycznych. I że dzisiaj tego brakuje. Co pan redaktor na to?
No zgadzam się. Wie pan, kiedyś, yy, kiedyś to...
Że brakuje nam dzisiaj tej, tego oddziaływania na społeczeństwo.
Nie, oddziaływanie jest, tylko w drugą stronę. Przecież y, ludzie wierzą w to, co zobaczą albo w jednej, albo w drugiej telewizji. Więc oddziaływanie jest bardzo silne. A te telewizje przecież nie oddziaływują na żadne, na, na żaden rozsądek, bo tam rozsądku już nie ma. Yy, przecież z polskiej telewizji, to wszystko jedno z rządowej czy z nierządnej, nie można się właściwie dowiedzieć, co się na świecie dzieje. Bo tam przekaz jest taki. Ten powiedział to, tamten mu odpowiedział tamto i taka walka kogutów pierze się, sypie, że tak powiem, na wszystkie strony, ale nawet się nie można dowiedzieć, o co się spierają. No to, to jest kiedyś Ryszard Kapuściński takie reportaże pisał z różnych tych i odwiedził Gwatemalę. No i tam jeden dzień poświęcił na słuchanie miejscowej rozgłośni, która nadawała dwadzieścia cztery godziny na dobę. No i z, ze zdumieniem właśnie skonstatował, że z, tej, z tego radia nie można się dowiedzieć, co w ogóle w Gwatemali się dzieje. I podsumował tak, że ta radiostacja pracuje w służbie ciszy. Pracuje w służbie ciszy. A komu potrzebna taka cisza? Po, do czego jest potrzebna? Ano po to, żeby uśpić słuchaczy, prawda? Jakby nikt nie chciał uśpić słuchaczy, to by ich tam podrywał jakimiś rewelacjami. Słuchajcie, alarm, tutaj powódka, a to cisza, to takie tam muzyczka taka senna i tak dalej. No to jest to. Więc y, to jest y, wszystko, to są wszystko działania obliczone na oduraczenie społeczeństwa. I społeczeństwo, jak się temu oduraczaniu podaje, poddaje, no to będzie oduraczone i ze wszystkimi tego konsekwencjami.
Proszę bardzo. Proszę panią jeszcze tam.
Ja jeszcze raz, jeżeli można, ponieważ pan podniósł kwestię wyborów. Ja przed, pozwolę sobie, jeżeli państwo pozwolą i pan, przeczytać cztery zdania z pamiętników mojego pradziadka, który był w wyborach zarządów sanacji. I napisał coś takiego. Nazywa się Kazimierz Krygowski. Ja jestem z Krygowskiej. Wybory przeszły w porządku i spokojnie. Zasiedliśmy do liczenia głosów. W chwili nadjeżdża starosta z potężną, wypchaną walizą, chcąc naocznie się przekonać o wynikach. Piątkowa, Futoma, Kąkolówka, Białka Lecka, Rzeszowskie. Wszędzie yy, zawołał on świetne zwycięstwo bloku rządowego. Zdziwiło nas to, że w okolicy było dużo partii kontra rządowych. Rządowi. Zanim ochłonęliśmy ze zdziwienia, pan starosta wysypał z walizki kartki z numerami bloku rządowego i podając nam powiada, kto wygrał wybory. Jego podsumowanie jest takie, że przekonałem się, że polityka to największe oszustwo i kupa gnoju. Nie uwierzyłbym żadnemu politykowi, choćby przyszedł z nieba. To jest żłób dla podłoty i bezczelnych pyskaczy.
Proszę państwa, Otto Bismarck, który był politykiem, powiedział kiedyś, to bardzo dobrze, że ludzie nie wiedzą, jak się robi politykę i parówki.
Wszystko się w Rzeszowie przynajmniej oddawało Żydom i Kościołowi w stu procentach. Nawet papiery niedokładne były, to wszystko. A Polakom Kalinowski gdzieś się raz spiął i powiedział, że rozpatrują, że piętnaście procent wartości utraconych oddać. To mógł powiedzieć, że piętnaście razy się pocałował i to, i to się skończyło. I byli cwani w Rzeszowie, co wybiegali przed orkiestrę. Ja znam trzy takie przypadki w Rzeszowie. Była kamienica piękna w Rzeszowie, na Placu Wolności, żydowska. Gdzieś wyczaili, że ten Żyd gdzieś mieszka, gdzieś, gdzieś w Austrii, czy gdzieś jakiś tam. Tu z Rzeszowa do niego pojechali, powiedzieli, że jest kamienica, że oni ją chętnie od niego kupią, dadzą mu dobre pieniądze. I on, im, on dał im wszystkie papiery i na jego papiery odzyskali tą kamienicę, a potem szybko od niego kupili. W ten sposób. Bo jakby to była Polska, to by się nie odzyskało tej kamienicy. Tam, gdzie jest bank yy, ten śląski, ten budynek.
Wie pan, ja trochę tam znam te sprawy, bo współpracowałem z taką grupą posłów, którzy przygotowywali projekt ustawy o restytucji mienia, jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych. I taki projekt został przygotowany. W związku z tym, że ta grupa nie miała dużej siły takiej politycznego przebicia, To zaproponowałem im, żebyśmy ten projekt przekazali prezydentowi Wałęsie, który jeszcze nie wnosił, nie wniósł żadnej inicjatywy ustawodawczej swojej, żeby to wniósł jako inicjatywę prezydencką. To będzie tam. No i im się to spodobało, w związku z tym załatwiliśmy audiencję u Wałęsy i ja mu referowałem, dlaczego powinien ten projekt poprzeć jako własną inicjatywę. Podałem mu trzy powody. Po pierwsze, że to jest ustawa o charakterze ustrojowym. No bo przecież komunizm polegał na czym? Na zmianie stosunków własnościowych między nimi i tu jest próba przywrócenia na tyle, na ile to jest możliwe, tych stosunków do stanu poprzedniego. Więc wypada, żeby taki prezydent jak on taką ustawę jako pierwszą inicjatywę swoją, taką właśnie ustrojową ustawę wnosił. Drugi powód, jaki mu podałem, że jeżeli ta ustawa wejdzie w życie, to odtworzy się w Polsce gruba warstwa właścicieli, którzy będą naturalnym zapleczem politycznym dla wszelkich ugrupowań antykomunistycznych, nie przesądzając, jakie one będą. Bo ci ludzie będą pamiętali, kto im odebrał i kto im oddał, prawda? I po trzecie, to taki osobisty powód. Mówię, pan, panie prezydencie, będzie pewnie chciał się ubiegać o ponowny wybór, więc będzie pan miał argument nie do odparcia. Jak pan go rzuci na stół, to nikt panu nie będzie mógł w stanie go odebrać. I Wałęsa nam odmówił. I Wałęsa nam odmówił. Ja wtedy już nabrałem wątpliwości, to w co on gra, skoro coś takiego, i on nam odmówił. Drugi, drugi przypadek, jak A W S. A W S też mieli, przygotowywali projekt ustawy o restytucji mienia. I tam był taki pan profesor Biela. On był senatorem, tam z tego on to pilotował. I jak ogłosili ten projekt, tam się znalazł taki paragraf aryjski. Ja go nazywałem paragraf aryjski, dlatego że on uzależniał możliwość ubiegania się o restytucję mienia od tego, czy ktoś pięć lat mieszka w Polsce. Poszedłem do tego pana profesora Bieli i mówię, wiem, o co wam chodzi. Wiem, o co wam chodzi, ale mówię, nie róbcie tak, nie róbcie takiej ostentacji, Bo mówię, jest, można ten cel osiągnąć w sposób znacznie bardziej elegancki, nie budzący niczyich podejrzeń. I mu zacząłem, tam mu przedstawiłem, że jest taki akt prawny, o którym już mało kto pamięta, ale którego skutki są trwałe, mianowicie dekret z czterdziestego szóstego roku Prawo spadkowe, który już nie obowiązuje, ale tam były przepisy wprowadzające, których skutki trwają cały czas. Otóż jeden z tych przepisów wprowadzających mówił, że je, jeżeli z czyjegokolwiek wniosku y, nastąpiłoby w, w przypadku tego takiego mienia co do nie wiadomo czyjego, z czyjegokolwiek wniosku zostałoby złożone stwierdzenie nabycia spadku do pierwszego stycznia czterdziestego dziewiątego roku, jeżeli nie zostało złożone, to taki spadek jako utracony przy, po, przypada Skarbowi Państwa. I mówię, wystarczy zamiast paragrafu aryjskiego, jeżeli wprowadzicie taki przepis, taki zapis do tego projektu ustawy, że ten starający się o restytucję mienia musi udowodnić swoje uprawnienia w świetle prawa polskiego. Przecież to nie budzi żadnych podejrzeń, no a niby jakiego, prawda? To jest no, oczywista oczywistość, ale mówię, tam jest schowany ten koci pazur, właśnie ten. No i ponieważ ten tak, to poprosił mnie, żebym na piśmie mu to, no to zrobiłem mu to. I potem ze zdumieniem, bo mówię, jak wy ten paragraf aryjski tu utrzymacie, to mówię, Kwaśniewski natychmiast wam to odwali, zawetuje i nie będzie. Wstyd się przyznać, ja byłem, to ja byłem naiwny. Otóż dałem mu to na piśmie i potem patrzę, że w projekcie już wniesionym do Sejmu jest paragraf aryjski. I dopiero wtedy zrozumiałem, o co chodzi. Że tak, że oni to specjalnie zrobili właśnie po to, żeby Kwaśniewski im to odwalił, żeby opinii publicznej powiedzieć, no dobrześmy chcieli, ale skurwysyn nam to odwalił, uniemożliwił. Po co oddawać, jak można samemu rozkraść, prawda? To aż po prostu się ze wstydu mało nie spaliłem, że byłem taki naiwny. Ale no, te, to dlatego mówię, że to brałem w tym udział, więc wiem, jak to wyglądało. I do dzisiejszego dnia nie ma. Dlaczego? Przecież teraz to wyłazi przy aferze reprywatyzacyjnej w Warszawie. Prawda? No po co to robić, jak można to rozkraść, prawda? I to jeszcze jedna rzecz. Otóż bez, bez udziału tajnych służb byłoby to niemożliwe. Bez dzielenia się z nimi zyskiem.
Bo to wymaga, ten proceder na taką skalę to wymagał tak, żeby prokuratura, o tak, nawet nie to, że przez palce, tylko w ogóle nie patrzyła, miała za opaskę założoną, żeby niezawisłe sądy nie dopatrzyły się, to trzeba było uruchomić agenturę tam. Bez, i to, a to trzeba było dopuścić i to na zasadzie nie tam pięć procent, tylko pięćdziesiąt procent bezpiekę. pięćdziesiąt procent, bo to gwarantowało, że tak powiem, bezczynność prokuratury i wyrozumiałość niezawisłych sądów. Więc nic dziwnego, nic dziwnego, że teraz, no to mnie to wcale nie dziwi, ani że ta afera wybuchła. Jeszcze jedna rzecz, jak będą się... Tak samo przy Amber Gold. I czekam, kiedy ogłoszą listę świadków. Jeżeli tak, więc nie ma tam, ani, na tej liście nie ma tam ani jednego wysokiego rangą bezpieczniaka. To znaczy, że kopiemy się po kostkach, ale nie wyżej.